Żeby, żeby dojechał, tu już mam przygotowany i do wozu.
To jest spełnienie naszych marzeń z Marcinem, bo na, od ilu lat? Od dziesięciu?
No przynajmniej od dziesięciu lat chcieliśmy odpalić jakąś edycję amerykańską. Myśmy myśleli o przewożeniu samochodów kontenerami do Stanów i nie mieliśmy w ogóle świadomości, że jest aż tak duża wasza tutaj społeczność. Dopiero jak trzy lata temu Paweł się pojawił pod stadionem w Chorzowie i powiedział: hej, ja przyjechałem z Chicago, to od razu mi się wszystkie lampki zapaliły. Mówię, o, z Chicago, o, ciekawe, ciekawe. I opowiadaj. No i tam zaczęliśmy rozmawiać, rok później
To, to nie było tylko tak, to było Martyna, Martyna, chodź tutaj, Chicago przyjechał, naprawdę, był tak podekscytowany, ja od razu wiedziałam, o co chodzi.
Tomek, gotowy jesteś?
Tak.
Auto gotowe?
Auto gotowe, ja myślę, że no tak.
Sprawdzone wszystko?
Sprawdzone wszystko.
A jakby...
Dbamy.
Ale gotowy jesteś na to, że może coś się...
Yy, Wiesz co, yy, modliłem się wczoraj cały wieczór, żeby dzisiaj ładnie było, także myślę, że wszystkie auta dojadą.
Różne rzeczy nieoczekiwane po drodze?
Wyprawa taką W S-ką ponad tysiąc mil do pokonania to chyba nie lada wyzwanie.
Oczywiście, w, w takich warunkach, ale damy radę. Ja myślę, że będzie to wszystko do osiągnięcia.
Sprzęt przygotowany?
Ekipa, Sprzęt przygotowany, wszystko działa. Jak do tej pory dojechała przez Lakeshore Drive, dała radę, to i myślę, że pokona następne mile do, do, dookoła Michigan.
Jak ci się jedzie?
E, dobrze.
Ale powiedz, gotowa jesteś na takie wyzwanie, długą podróż?
E, trochę, bo jest bardzo gorąco.
Jak się jedzie?
A bardzo dobrze, jak na razie żadnych jeszcze udziwnień nie ma.
Ale jesteście gotowi na to, że takie mogą się pojawić?
Oczywiście, to są auta, które nigdy nie wiesz, co się stanie w każdej minucie.
Wygodnie jest bardzo?
Jest bardzo wygodnie, jest bardzo przyjemnie. Mamy tutaj naturalną klimatyzację, czyli otwarte okna. Jest super.
Co tu się stało?
Tylko trzeba, y, czujnik temperatury chyba poszedł, bo nie załącza się fena. I kolega właśnie dzwonił, że już ma sto trzydzieści stopni na zegarze.
Przed nimi do pokonania ponad tysiąc mil. W tych autach to nie jest szczyt komfortu chyba jechać w taki dystans, zwłaszcza o takiej porze roku.
Były gorsze warunki i jeździło się dużo dalej, także myślę, że to nie jest jakieś super wyzwanie, szczególnie że w każdym miejscu można się zatrzymać, no i e, ktoś może pomóc naprawić.
Zwłaszcza że oni chyba znają tutaj każdą śrubkę w, w każdym z tych aut. Chyba tak jest, że, że to się tak dopieszcza samo, samodzielnie.
E, I tej wersji się trzymajmy. Miejmy nadzieję, że większość samochodów dojedzie i większość uczestników rajdu przetrzyma, no i tą pogodę, no i oczywiście to, co może wydarzyć się na trasie.
Rajd Złombol wystartował sprzed budynku P N A, sprzed naszego radia. Mają do pokonania stany Indiana, Michigan, później wracają do Wisconsin i do Illinois, dookoła jeziora Michigan. To wszystko w ciągu pięciu dni. Samochody, które no, są takie, że czasami trzeba do nich zajrzeć, naprawić, gdzieś poprawić coś, ale trzymamy kciuki, miejmy nadzieję, że im się uda. My na pewno jesteśmy najwierniejszymi kibicami, także pamiętajcie o tym, by śledzić nasze media społecznościowe, a także Auta P R L Chicago.